Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W imieniu Klubu Parlamentarnego Platforma Obywatelska przedstawię Wysokiej Izbie stanowisko klubu dotyczące projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo wodne oraz niektórych innych ustaw z projektami aktów wykonawczych przyjętych przez Radę Ministrów 3 kwietnia 2012 roku. Dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady 2008/56/WE z dnia 17 czerwca 2008 roku nakłada na kraje Wspólnoty obowiązek stworzenia strategii morskiej, w naszym przypadku Morza Bałtyckiego, w celu osiągnięcia w 2020 roku dobrego stanu środowiska wód morskich. Każdy kraj Unii Europejskiej zgodnie z planem zapisanym w dyrektywie morskiej powinien dokonać transpozycji tejże dyrektywy do swojego systemu prawnego poprzez opracowanie i wdrożenie strategii morskiej przy współpracy z innymi państwami należącymi do tego samego zlewiska. Proponowany projekt ustawy dokonuje zmiany w istniejących ustawach oraz poszerza zarówno kompetencje i zakres zadań istniejących organów. Zasadniczy wpływ na poprawę środowiska morskiego Morza Bałtyckiego możemy osiągnąć przez działania ograniczające zanieczyszczenia pochodzące z działalności człowieka na lądzie i na morzu. Ochrona środowiska wód morskich ma zatem szeroki wymiar i powinna być prowadzona zgodnie z zasadą zrównoważonego rozwoju przy współudziale ministra właściwego do spraw środowiska, ministra właściwego do spraw gospodarki wodnej i ministra właściwego do spraw gospodarki morskiej. Projekt ustawy określa ramy kompetencyjne dla opracowania i wdrożenia wszystkich elementów strategii morskiej. Pierwszym elementem tejże strategii jest wstępna ocena środowiska wód morskich, drugim zestaw właściwych typowych dla dobrego stanu wód, trzecim jest natomiast zestaw celów środowiskowych i wskaźników. Kolejnymi są program monitoringu i Krajowego Programu Ochrony Wód Morskich. Składowe strategii stanowią zespoły działań opracowanych na podstawie wstępnej oceny stanu środowiska wód morskich. Osiągnięcie wszystkich założonych celów środowiskowych dla tych wód zależy głównie od jakości współpracy z właściwymi organami innych państw Unii Europejskiej związanych z regionem Morza Bałtyckiego. Projekt ustawy nie tylko przypisuje dodatkowe kompetencje zadania właściwym organom związanym ze strategią, ale zobowiązuje organy wymienione w ustawie do nieodpłatnego przekazania danych niezbędnych do stworzenia strategii morskiej. Zestaw właściwych typowych dla dobrego stanu środowiska ma zostać opracowany przez GIOŚ, zestaw celów środowiskowych dla wód morskich przez prezesa Krajowego Zarządu Gospodarki Wodnej w uzgodnieniu z ministrami właściwymi. Do niego należy również opracowanie Krajowego Programu Wód Morskich w koordynacji z innymi państwami europejskimi. Ostatnimi elementami strategii morskiej jest opracowanie i wdrożenie oraz prowadzenie monitoringu wód morskich. Aktualizacja poszczególnych elementów strategii następuje co 6 lat, począwszy od 2012 roku. Projektowana ustawa zakłada, że dobry stan środowiska należy osiągnąć do 2020 roku, o czym już mówiłem. Mając nadzieję, że tak się stanie, Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej popiera złożony projekt ustawy. Dziękuję.